Hej, cześć i czołem. Dzisiaj witają was Żniwiarze! Nie, żartujemy. Witają was Polski Pączek.
I Mister Pietruszka.
A dzisiaj pierwsze 2-3 minuty odcinka będą poświęcone właśnie, jak usłyszeliście, żniwom. Ale tylko takim, żeby pozyskać jakieś jedzenie. Mamy tutaj ryż, mamy też sadzonki i mamy również sadzonkę pomidora, który bardzo dobrze smakuje, o. Więc posiejemy to. Zasadzimy trzcinę. O, trzciny jest trochę dużo, więc będzie trochę roboty z sadzeniem, ale nie. Trzcina poszła szybko. Kura, a to jest dodatkowe mięso.
I w tym odcinku pójdziemy zawalczyć z potworami.
Wreszcie.
Tak, i zrobię to ja, Mister Pietruszka, bo ja jestem Mister...
Mister Potwór.
<laughs>
Albo Mister Pogromca Potworów.
I może w tym odcinku jeszcze trochę drewna pozbieramy. Weź naszą siekierkę, byle którą.
Oj, to nie tutaj. Musimy jeszcze też przepalić sobie mięso.
No to daj, niech się przepala mięsko i węgiel jest w tej skrzynce.
Gdzie tu jest węgiel? Tu jest węgiel. Teraz zrobimy cięcie, bo nie będziemy was nudzić jak przepalamy sobie jedzenie i zobaczymy się, jak już nasze jedzenie będzie gotowe. No to do zobaczenia za chwilę. Witamy z powrotem po krótkiej przerwie. Teraz udamy się na razie jeszcze na ścinanie drzew, a za chwilę następnie na potworki.
Tak, i ja je pościnam ogólnie. Planuję pościnać tyle, że nam starczyło na najnowszy domek. Czyli ten w dziurze, którego jeszcze nie będziemy, na razie nie mamy.
Nie umiem tańczyć.
I tak, drzewka się dość długo ścinają. Dlatego to może trochę potrwać. I białego drewna też trochę sobie zetniemy na podłogi i na wszystko, żeby było tak kolorowo. Bo to ma być taki i ładny domek, i taki...
Sole mio,
I ogólnie za niedługo jak pozbieramy trochę tego drewna, to już będziemy się przygotowywać. Myślę, że do kamieniołomu i do wszystkiego, żeby mieć już te wszystkie kopalnie obczajone na domek,
Ale do tego też będą potrzebne niestety diamenty.
po które pójdziemy gdzieś tak w następnym odcinku albo w następnym, następnym.
No, to jest w terminie bliżej nieustalonym.
Tak.
Jeszcze.
Gdyż na razie zajmujemy, naszym głównym priorytetem jest budowa domu, ale to już ten. I jeszcze, no, powalczenie trochę z potworami, żeby zdobyć różne potworowe materiały.
Tak, ja ogólnie już wymyśliłem cały domek, ja już mam zaplanowane sobie w głowie wszystko, mechanizmy różne, zejścia, wejścia, bo to będzie dość głęboki domek i tyle. Będzie to z 15 pięter gdzieś około, albo mniej. Każde piętro będzie inne.
Ale każde piętro będzie dość właśnie małe.
No.
I to tak, na niższym piętrze będzie magazyn. Na piętrze troszkę wyższym będzie sypialnia. No na Nie, raczej nie.
Myślę, że na pierwszym piętrze będzie sypialnia.
Chociaż może. Nie, na ostatnim piętrze będzie magazyn. Od dołu oczywiście. Na trzecim piętrze od dołu będzie pół kuchni i pół łazienki. Na piętrze czwartym od dołu będzie salon. A później, no później to już nawet nie wiadomo co, może jeszcze jakiś warsztat albo coś. Później jeszcze są te bliżej nieustalone.
Tak, i my będziemy...
Więc to jeszcze sami musimy to wymyślić.
Tak. Jeszcze tu pokażę wam powoli, co my mamy wszystkie, co możemy sobie skraftować sami.
Lub czego nie możemy.
No właśnie. Niektórych rzeczy nie możemy.
Nutella, jakieś różne, dużo bardzo jedzenia, zbroje.
Tak, i właśnie planuję, że niedługo zrobię tą broń, gdzie ona... Tak, że będę robił halabardę. Tak, halabardę.
Którą robi się tak.
Właśnie tak. I teleport staffa się niestety nie da zrobić, ale to bardzo fajnie wyglądająca zbroja Repil Table.
Z tego, z krokodylów.
Z krokodylów, tak.
Z krokodyli.
I tu jest jakiś taki nóż jakiś.
Co to jest? Szyba. Piplet. To jest ten, jak się to nazywało? Zakraplacz, właśnie.
Tak, zakraplacz?
To jest zakraplacz. Do czego służy? Tego nie wiemy.
Dobrze, i teraz już pójdziemy kontynuować żniwa. I myślę, że
Zobaczymy, co wyrosło. Musimy zobaczyć jeszcze, co w ogóle w naszym mini polu wyrosło i czy w ogóle coś troszeczkę urosło przynajmniej. Byłoby fajnie, ale czy tak jest, to... Jeszcze jest w wodzie jedno. Jak tam nasze mini pole? Tu jest coś jest.
nic nie urosło.
Tu trochę urosło, więc nie jest źle. Musimy jeszcze skądś pozyskać sadzonki marchewki i ziemniaków. Nie wiemy właśnie, skąd by tu je pozyskać.
Z potworków.
Tak?
No.
Jeśli z potworków, no to będzie bardzo dobrze.
Z zombiaka.
Bo musimy tutaj, my się tu będziemy też zajmować hodowlą zwierząt i uprawą roli. Albo jak mówił taki jeden kolega nasz, uprawą zwierząt i hodowlą roli.
Krówki! A jeśli każdy wie, krówki to jest najlepszy, krówki i świnki to najlepszy sposób na dobre jedzenie. I na tym modzie, co my mamy, również barany też dają mięso.
I barany. I można jajka też przepalać.
Jakie jajka?
No jajka na jajecznicę.
A no tak, jajka też można od kur. Można też, jajka mogą też służyć również za jajecznicę. O, tam jeszcze jest jedzenie. A teraz my w tym momencie jesteśmy kurą!
Właśnie nie wiem, dlaczego nie mogę latać, ale
Jesteśmy bardzo wesołą kurą. Tak jak już mówiliśmy...
chyba powolno opadamy za to.
Tak. Tak jak już mówiliśmy przedtem, jeśli by ktoś z was by wiedział, jak latać na tym modzie, to prosimy o informację, gdyż nie wiemy.
Jej, powolno opadamy. Patrz, HP nam nie zabiera, jak jesteśmy królą. Kurą.
Królą jesteśmy. Krówki dają mleczko. Zebrałeś? Czy nie? Coś mi się wydaje, że nie. Kura.
Ha, powolne opadanie ma. Aha, wiem, dlaczego nie możemy latać, bo to tylko nietoperze mogą latać.
To niedobrze.
W tej modyfikacji.
Więc trzeba zabić jakiegoś nietoperza.
Chyba.
Jeśli to się wszystko zgadza, to tak. A jeśli nie, to będziemy nie bardzo nieszczęśliwi. Jabłuszko to też dobre jedzonko.
Czyli w sumie jak na przykład spadniemy z wielkiej góry przez przypadek, nie? I będziemy mieli przy sobie wykraftowany spadochron, to go nie musimy użyć, wystarczy, że się szybko zmorfujemy w kurę i będziemy spadać powoli i nic nam nie zrobi.
Chyba tak.
Tak, bo wypływamy.
Ale spadochron zawsze jest dobrze mieć.
Mhm.
Tylko jeśli macie moda na Herobrine'a, to lepiej bardzo, bardzo drogocennych rzeczy do ekwipunku nie dawać.
Aha, tak.
Gdyż on może go sobie wykasować.
Tak dokładniej to wyrzucić, ale...
Ale potem jest to trudno znaleźć.
Tak, tak. Widzisz to? Patrz. Na jednej kratce mam takie coś.
Co? Ale fajne.
Aha, bo my jesteśmy jakimś zwierzątkiem.
Nie, jesteśmy ludziem.
Nie. Pączkiem jesteśmy.
Człowieczkiem.
Lol. I się dusimy na jednej kratce.
Ale my mamy... Tak.
Patrz, no.
No trudno już. Może jakiś bug albo coś takiego.
Duszę się.
Nie.
Co, nie duszę się? Patrz. Bąbelki mi spadły, nie? I...
Ale się nie dusimy.
Pewnie jakiś bug w grze jest.
No, może naprawię, może nie.
Cicho.
Już. My nie gramy na najnowszej wersji, bo te mody, które mamy, to są tylko na wersję tą, więc... Wersję 1.6.2. O, drzewko jest. Gdzie reszta?
Rybka!
Nie ma to jak rybka. No i kotek, zamieniłeś się w rybę. Mister Pietruszka zamienił się w rybę. O, sadzonka. Nie ma tak, sadzonka. Świnie, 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 a świnie to jest potent, to jest główny potentat na mięso.
Widzę.
Jednak nie pójdziemy jeszcze w tym odcinku na potworki, ale no jeszcze
Gdyż nie mamy wystarczających środków żywnościowych. Ale tak jak na...
ale obiecujemy, bo mamy bardzo trudne potworki, big golemy i wszystko, dlatego obiecujemy, że w następnym odcinku już będziemy szli.
A później już postaram się, tak jak na naszym poprzednim save, którego no nie nagrywaliśmy. O, niestety ten sygnał oznacza, że musimy już niestety z wami się żegnać. A oglądaliście Polskiego Pączka.
I Mister Pietruszka. Cześć!